Trzeba zrobić w końcu taką misię, żeby był ładny. Tip, tip. Tip, tip. No zmywaj się. Nie, to nie. Zostaniesz tak do końca życia. <laughs> Halo, co ty robisz? Co robisz? Zepsułaś mi TikToka. A tam wyluzuj. Daj mi to aparat. Widzisz, masz kwiaty. Nie pomogłaś. A! Nieważne. Tip. Co by porobić? Może ucieknę z domu? Ubiorę się. To. Dobra. Siu. A. Siema, siema. Co tu tyle rzeczy? A wiecie, czy to jest moje? What? Nie skomentuję tego. Come on. O. To. Ja chcę sobie przymierzyć to. Jestem kosmitą. A, kosmita! Ona się boi, to maska. To maska, kobieto. Skąd to miałam wiedzieć? Masz krampetem w łepek i nic nie mów. Ty, nie udawaj znowu. Bo mnie to już denerwuje. No dobra, dobra.
O. Dobra, w co się bawimy? Lekarza? Jestem dorosłych, jestem lekarzem. Ja chcę być strażakiem. Policjantem. A ja chcę jeździć sobie na tym czymś. Bzz! Nie, chcę być. Co ty właśnie robisz? A. Nie twój interes. Jajkogłowiec. Jajkogłowiec. A! Sama się boję. A tak poza tym ubierzmy lepiej maseczki. Uff. Trochę tu duszno. Ja będę nagrywać. Dobra, ale musimy coś zrobić. Co? Nagrywaj. Nagrało się? No chyba jo. No, tak. To dobra. Dawaj mi kamerę. No nie. Bomber, patrz to. Bombardilo krokodilo. Tralalelo, tralela, porcodilo, porcala. Hmm? Zabije się tu na śmierć. Niech. Szympanzini bananini. Wyrzucaj tego krokodyla. Mój bombardiluś, krokodiluś. A ty tak nie płacz. Zaraz przyjdę. Ej, ps.
Proszę. Patrzcie, jaki cute. Zobaczcie, mamy nowego zwierzaczka. Puu. To będzie się nazywał Płć. Dobra, jeszcze pójdę po coś. Po co niby? No właśnie. Bo takie wsysyczesz. To będzie ładnie wysypsało baloniki. Chciałam... Mam do nas kilka rzeczy. O, to czat. Połóżcie to pudełko i to gdzieś indziej, bo zasłania. To będzie tu. Tu jeszcze taka. Tu taka skarpetka. Kociak. Może być takie coś i takie coś jeszcze wziąłam. A jeszcze przeszukamy tu i postawimy sobie ramkę i takie coś. Coś, nie wiem, co to jest. Ale będziemy mieli to jasno. Aprila! Matko, co ty robisz? Dobra. Co kurczę, co robimy? Nie wiem. Może ty się do mnie przyjść do domu? Jo! Tak! To chodźcie. Kogoś będziemy musieli razem w trójkę wyjść po róże. Albo chodźmy do tego. Poczekajcie. Dalej.
Fu, w końcu mogę to ściągnąć. Dobra, jesteśmy. Co robimy? Chodźmy na hamak. Ja zajmuję. Dobra. A to są dwie osoby. Come on. No. Ja idę na chwilę na drzewka, dobra? Dobra, jak jesteś śpiąca, to by to apart. Apart. Zasadzimy arbuza. Ziemniaki. Co jeszcze? Fasole. Codziennie będziemy podlewać i może urośnie. Na łapni! Dobra, chodźcie. Trup, trup, trup. Mogę pierw ja? O. Tu, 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 ru, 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 ru. Du, tu, tu, ru, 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 ru. Dla ciebie. Tu, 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 ru, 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 ru. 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 Dla ciebie. Dobra, idziemy. Może do pajączka Zenka? Tak, pająk Zenek! Nadal nie zjadł. Nadal nie zjadłeś tych ludzi. I już tylko jeden. I jeszcze trzeba sobie poczekać. Ja biorę banany. A ja tropikalny owoc. Dobra. Zdjęcie świnka mamy.
Ja zjem arbuza. A ja fasolę. O, nie mogłam jeść tej fasoli. No i mówiłam, żeby fasolę, że to nie był dobry pomysł. No nie, Husacha nie słuchała mnie. Idę pod prysznic. A ja sobie zrobię zupkę chińską. Bo w sumie jestem głodna. Ty miałaś iść pod prysznic, nie pamiętasz? Ja chciałam sobie zrobić zupkę. A to już mi się wszystko myli. Jezus Mary. Dobra. Bierzemy prumki. No. Pszt. Grzejemy makaron. Kurde. Idę się rozłożyć, położyć. O, już. Ale dobry. A to jest mój kapelusz. Miód. Ale czad. Podgrzeję sobie miód na maśle. Co ty gadasz? Nieważne. Dobra, już wychodzę, już wychodzę, już wychodzę. A kibel jeszcze. Dobra. Dobra, to się już zwijam do domu. No okej. Może rano do was przyjdę, dobra? Dobra, pa! Dun, dun, dun.
Idę już spać. Po co mi tam siedzieć? Do nocy, dobra. Telefon, budzik muszę ustawić. Pip, pip, pip. Ja się spać, skarbię. A ty jutro nie idziesz do pracy? No właśnie. Hello? Idę do pracy. Dobra, ustawiam sobie budzik, pip, pip. Ja też sobie ustawiłem. I ty swoją ubierz. Ja już mam. A. Czy ja jako jedyna nie śpię? Tak. Gdzie jest? O.